Cóż, weźmy, może przejdźmy do też jakiejś innej interesującej, klasycznej.
Tak, może zostawmy te ezoteryczne, szczęśliwe zakończenia.
Coś, co moim zdaniem w dzisiejszym świecie powinno po prostu wybrzmieć bardzo mocno. Ja bym przeszedł do właśnie nowych szat cesarza.
Oho.
Co na to? To jest coś takiego, co ja osobiście uważam, że powinno być bardzo mocno obecne w dzisiejszym sposobie porozumiewania się, zwłaszcza publicznego.
Klasyka, tak.
Więc no, to jest też historia próżności, można rzec, ponieważ cesarz, czyli cesarz to jest zawsze utożsamiany z tym nad królem, tak? Tak jak ktoś...
Tak, no bo cesarz Cesarstwa Rzymskiego, taki głowa obok papieża religii chrześcijańskiej.
Tak. Tak. Czyli ten cesarz jest niezwykle próżny i on cały czas myśli tylko o pięknych strojach. Podobno ma tak, że chyba na każdą godzinę ma tam nowy strój, najwspanialszy. On tylko nawet zamiast być na radach, to jak się pytają, gdzie jest cesarz, no czy tam jest taki, utarło się, że on tam w garderobie siedzi. Czyli zajmuje się tak naprawdę nie rzeczami, żeby zarządzać krajem, zarządzać ważnymi rzeczami, dbać o poddanych, tylko sobie tam żyć wesoło i zajmować się tym, co go sprawia, że czuje się tak niesamowicie.
No i zjawiają się oszuści.
Tak, jest wyraźnie napisane, że to są oszuści.
Tak, i oszuści proponują cesarzowi najwspanialszą szatę, jaką sobie może wyobrazić. Z najwspanialszych materiałów. Jeszcze do tego magiczną, że będziesz mógł rozpoznawać głupców i ludzi nie nadających się na stanowiska, bo oni nie będą w stanie zobaczyć tej szaty.
Tak, że dla nich będzie niewidoczne. No i oczywiście no, król powiedział, no w porządku, dał im dużo pieniędzy, żeby mogli zacząć, podjęli swoją pracę. No i oczywiście to jest proces. To nie jest tak, że pstryk i od razu jest ta szata. To się dzieje. No i król tak chce inwestygować, sprawdzać ten progres. I wysyła takiego kogoś, który jest mu niesamowicie zaufany. Stary, rzetelny, dobry minister, który można powiedzieć trzyma to cesarstwo, ponieważ król sobie siedzi tylko i wyłącznie tam na garderobach. I może dobrze, bo w sumie jak jest na tyle nieogarnięty, że to lepiej, żeby się nie zajmował tym cesarstwem i ten minister to trzyma i tam paru innych takich.
Tak, dla naszych słuchaczy, którzy może mają problemy ze stanowiskami politycznymi, head manager.
Head manager. No cóż, no i przychodzi ten uczciwy, dobry minister, head manager i no i cóż, no i nie widzi nic. No i tak zastanawia się, cóż, to albo jestem taki głupi, albo nie nadaje się na... No, ale no nie mogę tego przecież powiedzieć oczywiście, no bo zwłaszcza, że jakie zaufanie we mnie wszyscy pokładają, może co, zestarzałem się już i tak zgłupiałem na starość.
No tak. Tak właśnie, że on szuka winy w sobie.
Tak, on szuka winy w sobie, dokładnie, szuka winy w sobie.
Tak, zwłaszcza, że magia w bajkach nie jest niczym dziwnym, więc takie magiczne właściwości nie dziwią zbytnio tej ludzi. A on też nie wie, czy ileś tam osób przed nim nie oglądało tej szaty. On tak naprawdę tak podejrzewał u siebie jakiś defekt w tym momencie.
Tak.
Tak, i Tkacze są w stanie oszukać tego ministra i rzeczywiście minister mówi, że tak, widzę piękne szaty, wszystko jest w porządku, tam posuwa się naraz te jakby części tych szat, bo to jeszcze praca w toku. I to jest dla tych oszustów niesamowita sprawa, ta praktycznie największej wagi, bo ktoś tak najbardziej zaufany już popadł w ich oszustwo. Przyznał, że widzi szatę.
Tak, ja podejrzewam, że ci oszuści mogli pochodzić z Niemiec, bo oni po prostu go oszwabili.
Oczywiście, jak minister powiedział, że wszystko jest w porządku, to cesarz jeszcze więcej dorzucił złota, żeby tam szło. No i potem wysłał kolejnego ważnego, uczciwego, prawda, urzędnika. Ponawia się ta sytuacja i wszyscy mówią, że wspaniała szata i w ogóle. No i w końcu
Tak, bo nikt się nie przyzna do tego, że nie widzi tej szaty, bo to też zostało ogłoszone, że szata jest ze świetnych materiałów, ale jest magiczna i potrafi rozpoznawać głupców, że jakby głupcy nie są w stanie doświadczyć tego piękna.
Tak, zwłaszcza, że wcześniej już minister powiedział, że
już przyznał, tak.
Tak, już ten najbardziej zaufany, tak.
przyznał, że to jest...
Już jedna osoba powiedziała, że tak jest, no to trzeba brnąć w to.
Dokładnie, to jest takie, że ja nie cholera, nie widzę tego, to jestem głupi, ja tak nie może być.
Tak.
No, dobra, nie, ja widzę, jest spoko, spoko, piękna szata, naprawdę.
I co dochodzi do cesarza? No wiele osób powiedziało mu, jaka jest ta szata wspaniała, określiło się, że powiedziało, że wiele osób było posłanych, nagle cesarz idzie zobaczyć tą szatę.
No i
<laughs> No i tutaj teraz cesarz musi stanąć przed pewnym wyborem wewnątrz siebie.
Zwłaszcza, że jak wcześniej mówiliśmy, cesarz nie jest kompetentny na swoim
kompetent.
Tak.
stanowisku, więc być może on gdzieś tam w głębi serca, gdzieś tam z tyłu głowy to wie. I w tym momencie może poczuł jakiś wstyd, ale nie chciał się do tyłu przyznać.
Tak, no i powiedział, że widzi, że jest piękna i nawet, żeby poświadczyć, ona rzeczywiście jest tak piękna, to daje krzyż tam kawalerski, czy jakieś niezwykle ważne odznaczenie tym krawcom, co oni nie wiadomo co ważnego zrobili. Tam stworzyli te części ubioru. Dla mnie jest to przekaz też, takie dwa ważne przekazy. Jeden to jest taki, jak mniej więcej wygląda dzisiaj współczesna polityka na świecie. Że po prostu brnie się w coś głupiego, bo już ktoś to przyklepnął raz i po prostu...
Znaczy ja myślę, że to nie jest, nie chodzi o współczesną, tylko chodzi o uniwersalną, że kiedy były urzędy, kiedy byli politycy, to zawsze się działo, że zawsze byli ci, którzy potrafili kogoś oszukać i byli ci, którzy nawet kiedy byli oszukiwani, brnęli w to dalej, żeby nie stracić twarzy, żeby nie stracić reputacji.
No uniwersalną, tak. Tak, no na przykład nawet w jakimś korporacyjnym dzisiejszym świecie to też bywa, że jeżeli jakiś korporacyjny przyzna się, że to była zła decyzja, na którym firma straciła powiedzmy parę milionów, to wtedy jakieś stołki zaczną lecieć, tak? Nie może przyznać, bo od jego własny i innych, więc trzeba brnąć w to po prostu, bo i tak ci u góry Widzą, że jakieś wydatki muszą być, jakoś to powoli idzie do przodu, więc lepiej brnąć w to.
I najprawdopodobniej jego własny. Tak, że brnąć i liczyć na to, że albo to zacznie przynosić zyski, albo będzie można rzucić na kogoś innego, na przykład zmienić stanowisko, przychodzi nowy menedżer, który musi zająć, dostrzega, jaki to jest idiotyzm, ale ponieważ teraz za to on jest odpowiedzialny, no to jego głowa poleci, a nie tego poprzedniego, więc
Tak. No i potem powie, że po prostu jakieś trzeba usprawnienia, więcej pieniędzy, bo coś tam się na rynku dzieje. No jakieś zawsze usprawiedliwienia się znajdzie, że tam...
tak. To jest absolutnie uniwersalne przesłanie, które pojawia się wszędzie, gdzie są struktury władzy.
Tak. Mhm. Tak.
Że łatwo jest oszustom albo nawet po prostu ludziom, którzy byliby uczciwi normalnie, ale zostają postawieni przed sytuacją albo będę uczciwy, ale stracę twarz, albo pójdę w to całe oszustwo i dzięki temu zachowam na przykład swoje stanowisko.
Tak, bo ja jestem częścią, więc polityk jakiejś części, jakiejś frakcji, on czuje się częścią, więc no, nie może krytykować tej frakcji, tak?
Tak, bo jestem częścią, tak.
W sensie musi jakoś brnąć w to, w sensie najczęściej tak jest.
Mhm. Więc tak absolutnie świetne, uniwersalne przesłanie.
No i cóż się dzieje? No, król mówi, że trzeba zrobić przemarsz, żeby pokazać moją piękną szatę całemu ludowi, który wie o tym, jaka ta szata jest.
Mhm. Tak, wie, dokładnie.
No i tutaj wszyscy znają tą oczywiście pewnie bajkę, jak to się dzieje i że wszyscy, cały lud wysławia po prostu.
Tak. Mhm. To też świetnie pokazuje, jak wyglądają te takie masowe kłamstwa, że ludzie widzą to, co chcą widzieć, nie chcą się przyznawać, że na przykład czegoś nie rozumieją. Zwłaszcza kiedy mówimy na przykład o jakichś teoriach, zarówno naukowych, ale jak i politycznych, że na przykład, wiadomo, płaskoziemstwo. Ludzie widzą to, co chcą widzieć, że nie patrzą krytycznym okiem, właśnie dlatego, że oni mają swoją wiarę albo słyszą coś i po prostu widzą te szaty.
Ale weźmy nawet ustroje komunistyczne, gdzie tak naprawdę każdy, nikt nie mógł nic powiedzieć złego o ustroju, ale każdy też właśnie brnął tak naprawdę w te kłamstwa i sam propaganda szła od
Mhm. Tak.
Tak.
góry do dół, ale też w dół,
I w dołu do góry.
Tak.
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 Mhm.
No wiadomo, no, to nie jest prawdziwy komunizm. Takie hasło szło, że trzeba jeszcze bardziej tam. Ci ludzie umierają na tych polach, ale jak jeszcze trochę bardziej będą umierać, to będzie już raj.
Ale tak, ja myślę, że komunizm tak, ale to jest przy tyraniach, przy właśnie sytuacjach, gdzie jest ktoś, kto jest na szczycie tej władzy, którzy faktycznie... W komunizmie był Stalin, zwłaszcza kiedy to był Stalin, że gdzie mówimy o rosyjskim komunizmie ZSRR, gdzie porażka zwykle oznaczała po prostu kulkę w potylicę.
Jeżeli to mówimy o rosyjskim. Mhm. Tak, no a sam Stalin, tak jak Paweł tu słusznie zauważył, propaganda szła w górę, że on jak jeździł do jakiejś tam wsi, to zwozili wszędzie zboże, żeby z wielu wsi do jednej, żeby pokazać, jakie są piękne zbiory. I nawet on w pewnych kwestiach nie wiedział, jaka jest rzeczywistość. Po prostu go kłamali, bali się pokazać mu prawdę.
Tak.
Nikt nie
Bo wybiłby ludzi tam.
odważył się skrytykować jakiejkolwiek jego decyzji, powiedzieć, że źle ona wyszła w praktyce przy nim.
Tak. Bo to było niebezpieczne, tak.
Tak.
Tak, bo wtedy Stalin powiedział, że to nie moja decyzja, to wy to źle wykonaliście. I wybiłby ich po prostu pewnie, najprawdopodobniej, albo no.
Tak. Ale widać, że wysocy oficjele partii właśnie komunistycznej nie czytali Andersena, bo jakby to, co się stało w Czarnobylu, jest takim bardzo negatywnym skutkiem tego typu działań.
No dobrze, no to wróćmy do tego. Tu się pojawia dziecko, głos rozsądku, głos, niezależny głos, który jest, właśnie to jest to. Dlaczego dziecko? Bo ono jest niewinne, ono jest niezależne. To nie jest tak, że jest uwiązane w jakieś frakcje polityczne, że ona wygłasza jakieś opinie światopoglądowe, czy coś takiego, że można przyporządkować tą istotę do jakiegoś grupowania, że jakąś motywację jej sprzedać, że dlaczego ona tak mówi?
Tak. Także. Tak.
No bo tu ma taką motywację, ona jest z tego ruchu.
Także mówi to, co widzi. Że dzieci mówią to, co widzą.
Tak. Tak.
Tak, nie można zarzucić dziecku, że jest niekompetentne pod względem swojego stanowiska, bo on nie ma stanowiska.
Tak.
Tak.
I nie mówiąc już o tym, że dziecko też pewnie słyszało tę całą historię, że przyszło tutaj właśnie, żeby zobaczyć te piękne nowe szaty cesarza.
Tak, to on po prostu on rzuca fakt, który jest po prostu bezsprzeczny.
Także
Dziecko jest po prostu jak takie prawo.
o, cesarz jest nagi. Hehe.
Tak, tak, dokładnie.
Nagi człowiek śmieszny.
Tak, nagi człowiek rzeczywiście śmieszny. No i cóż, i tu jest coś, co może czytelnicy na przykład nie kojarzą z młodości, jak słyszeli tą bajkę, że cały lud podchwytuje to, bo wie, bo cały lud ogarnia, że cesarz jest nagi, no bo dziecko powiedziało, to jest oczywiste. I mówią, cały lud mówi, cesarz jest nagi, ale co robi cesarz? Mówi, muszę wytrzymać do końca pochodu. Czyli on nie mówi, o jestem nagi, idę dumnie, godnie, do końca trzymam po prostu tą rolę, nawet jak już, to jest tak standardowo, jak kradnie się, złapią cię za rękę, to mówisz, że to nie twoja ręka po prostu, tak?
Także po prostu ja tak naprawdę zachowam się tak, jakby się nic nie stało do samego końca.
Tak, dokładnie.
Tak, i on podobno jeszcze było, że trzymał te szambelani, jeszcze dumniej szedł.
Tak.
On właśnie to pokazał, że nie to, że on tak trzyma, on jeszcze dumniej szedł, chciał pokazać, że to jest tak jak słuszne.
I to też jest to zachowanie i brnięcie w ten taki oczywisty fałsz, mimo tego, że wszyscy to widzą.
Tak. Tak, tak. No i dla mnie to jest coś, co powinno być dzisiaj po prostu obowiązkową lekturą dla dzieci i dorosłych, tak?
Mhm, tak.